Cześć Wam, kochani, witam Was serdecznie. Zobaczmy, jakie energie na dzisiaj. Zobaczmy, co Wy macie, kochani, dzisiaj usłyszeć. Zobaczmy, co tutaj dzisiaj ciekawego do Was przychodzi. Oczywiście czytanie no, nie, nie musi być dla Was wszystkich, bo Was jest tutaj, kochani, dużo i może rezonować, a nie musi. E, to nie są czytania prywatne tutaj na kanale, to jest bardziej takie energie ogólne, jakieś tutaj opowieści. No może tutaj się zobaczycie, może coś tutaj e, po takich czytaniach do, dochodzicie do jakichś wniosków. E, Bardzo by mnie to też cieszyło. No zobaczmy. Zobaczmy. Oczywiście przypominam po raz kolejny o czytaniach na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. One są, no takie, no, no wiadomo, one są dla Was, typowo dla Was i no na pewno bardziej będą rezonowały niż te tutaj na kanale. Na kanał nie robię czytań rocznych, bo niestety tyle cza- czasu, kochani, nie mam. Wolę Wam zrobić prywatne czytania, bo no one wiadomo, że będą bardziej, kochani, z Wami rezonować. No dobrze. Dobra, patrzymy. Jaka wiadomość dzisiaj dla Was? Dobra, zobaczmy, co na spodzie talii, jaka główna energia do tego czytania. O, szóstka kielichów, no ładnie. Mm, bardzo ładnie. E, karta e, fajnych, ciepłych uczuć, kochani. E, no może spotkania z dziećmi, wracanie wspomnieniami gdzieś do bliskich. No energia naprawdę ciepła, spędzania wspólnego czasu z rodziną, z bliskimi. E, no może gdzieś tutaj dzieci, wnuki, piękne energie i energie też takie um, otaczania opieką swojego wewnętrznego dziecka, kochani. E, bardzo ładne, też dużo wspomnień. Może też być tak, że ktoś tutaj e, wraca z przeszłości, może nie wiem, czy, czy z rodziny, czy, czy jakieś osoby bliskie. Może być tak, że e, no, będą tutaj jakieś powroty osób, z którymi gdzieś tutaj mieliście takie ciepłe uczucia i bardzo takie gdzieś tutaj emocje były i to jest powracanie do tego, to jest myślenie o tym. Może gdzieś właśnie na wspominki Wam się we, <laughs> weźmie, kochani, może wiecie, jakieś albumy, gdzieś tam stare zdjęcia i będziecie oglądać, wspominać, albo też po prostu z bliskimi osobami spędzać, kochani, czas. Także no jakieś tutaj takie emocjonalne powroty jak najbardziej też są możliwe. No ale czemu nie? Dobra. No to zobaczmy, o co tutaj chodzi. Dobra. Cesarz. No, tak sobie gdzieś tutaj myślałam, że to mogą być jakieś powroty osób, wiecie. E, święta temu sprzyjają, bo często jest tak, że po jakichś rozstaniach, czy nierozstaniach, czy no gdzieś tam te święta bardziej zbliżają osoby do siebie. I jest tutaj wspominanie, no jakiś cesarz, cesarz, cesarz e, karta barana, baran, lew, strzelec też może być. No, mogą być takie energie, że ktoś tutaj wraca, może powrót właśnie do wspomnieniami też do ojca, czy do kogoś, do jakichś męskich energii, które gdzieś tutaj w pobliżu Was są, kochani. Też tak może być. A, trójka kielichów, fajnie. E, Fajnie, ta trójka kielichów się często ostatnio pokazuje, może dlatego właśnie, że, że niedługo na, na, będzie czas świętowania, radowania się z innymi osobami, czas spotkań, czas bli- bliskich kontaktów. E, piękna ta, ta karta w tej talii, no, trzy, trzy kobiety, które są blisko siebie, przyjaciółki, siostry, e, naprawdę, które patrzą razem, wspólnie w jednym kierunku, także, nie wiem, wspólne tematy, bliskość, coś, co łączy po prostu te osoby, kochani. Naprawdę bardzo fajnie, także e, mo- mogą wracać jakieś stare przyjaźnie, kochani, może jakieś e, e, informacje od osób, których, od, od, od starych przyjaciół, od, nie wiem, starych, wiecie, eksów, e, o osób, które gdzieś tam przy Was kiedyś były i no, są takie, dużo emocji z tym związanego też. Może też, wiecie, jakiś cesarz tutaj odezwie się, albo po prostu jest to Wasz mąż, Wasz partner i będzie taka większa po prostu między Wami bliskość. Jak już jesteście w relacjach, w związkach, to może tutaj bardziej będziecie tak ku sobie spędzać razem czas i, i to będzie taki ciepły, emocjonalny okres w życiu. Bardzo fajnie. Siódemka buław. Nie zamykajcie się, kochani, na coś. Naprawdę, no tutaj widzę trochę Trochę chęci może. Um, No siódemka buław to jest, wiecie, um, zamykanie się na coś, na, na, na dużo się może dziać, bo no, buławy to jest działanie, jest jakaś akcja w waszym, w waszym kierunku, ale wy tutaj chcecie zachować spokój. Może właśnie jakaś komunikacja, może tych towarzystwa będzie Wam aż, wiecie, za dużo i będziecie wiedzieli, że trzeba się troszkę czasami w tą bańkę tutaj schować, żeby mieć trochę tutaj dla siebie czasu, żeby się chronić też przed tymi jakimiś energiami innych osób, bo tak czasami jest, no jak za dużo, no to musimy też patrzeć tutaj na siebie i chronić się też. Także z jednej strony towarzystwo, wiecie, wracanie, wspomnienia, może ktoś wraca do Was, ale Wy tutaj yy, i fajnie, bo patrzycie na, na, na siebie, umiecie postawić granice, umiecie zobaczyć, że um, Wy jesteście tutaj też ważni i jesteście bardzo w tym asertywni, także jak najbardziej dobrze. O, piątka kielichów. No, wracanie nie tylko do miłych wspomnień, ale do tego, co, co było trudne. Może dlatego właśnie, tak sobie pomyślałam, że ta karta, ona się pojawia tutaj nie bez przyczyny, że, że ja się trochę wycofuję, że ja dbam o siebie. Może właśnie ktoś tutaj z przeszłości wraca, może ktoś, kto kiedyś zranił, może ktoś, za kim mocno tęskniliśmy, może coś, co było gdzieś, wiecie, jakimś rozczarowaniem, coś, co nas też kosztowało przejście jakiegoś trudnego etapu w życiu. I teraz może dlatego um, no, jestem tutaj, patrzę na siebie, stawiam te granice. Ja sobie dopowiem tego cesarza, jestem bardzo tutaj, tych osób też tutaj jestem bardzo ciekawa, będę zaraz dopowiadać. A, ale przychodzi jakaś zmiana, koło fortuny, fajnie. To jest postęp, to jest szczęście, to jest y, pójście do przodu. Pozostawienie jakichś trudnych sytuacji. No, no, karta mówiąca właśnie o szczęściu, o sprzyjającym losie. Coś tutaj może... To, no, to też jest dla mnie karta przeznaczeniowa, wiecie? I coś, jeżeli coś ma być, to tak będzie. Obojętnie, czy my chcemy, czy my nie chcemy. Dobra, jestem bardzo ciekawa tego cesarza. Bym chciała go sobie tutaj przybliżyć. Kim on tutaj jest i te osoby też. Kim, kim to tutaj... No dobra, pytam. Mhm. No mówię, no ktoś tutaj... No jakieś flirty tu były, ktoś kto pisał, ktoś kto się o ciebie może starał, no randki, spotkania. No wydaje mi się, że tutaj chodziło może o energię właśnie, no męskie. Chodzi tutaj o, o kogoś do relacji, o uczucia. Jeszcze jedno sobie do tego dobiorę. Mhm. Jakiś nowy początek. Może jakaś to właśnie nowa osoba była.
z którą był nowy początek. Albo ten powrót tutaj zwiastuje to, że ta osoba przyjdzie z nową propozycją. Zamknijmy przeszłość i idźmy do przodu, nie patrząc na nic. I dlatego tu jest to takie może przemyśliwanie, może się odgro... stawiam na siebie teraz, zamykam się trochę, muszę przemyśleć. Wiem, że tutaj było jakieś może cierpienie, wiem, że tutaj było rozczarowanie. Ale zmiana przychodzi, kochani, zmiana przychodzi. Ktoś tu może wracać, ktoś tu będzie chciał może strategicznie rozegrać e, jakiś, kochani, powrót i chęć nowego początku. Bo cesarz jest strategiem, wiecie? Dlaczego trójka kielichów? No mówię, buławy, przychodzi, przychodzą informacje, wiadomości, zaproszenia na randki, na chęć, y, dużo wymiany informacji, kochani. Jeżeli nie jesteście w takich relacjach, jest, że jest, jesteście w stałych relacjach, to, to to dobrze świadczy, kochani, też, bo ktoś chce tutaj iść z wami dalej, chce dobrego początku, chce was gdzieś zaprosić, wyjść gdzieś, dużo rozmów, dużo spotkań. Fajne te energie są, naprawdę. Zobaczymy, co tutaj dalej, jak ty tutaj dalej będzie, jakie, jakie będą te reakcje. I co tutaj dalej z tym, z tą ogromną zmianą. Jaka to będzie zmiana? Bardzo mnie to ciekawi. Dobra, siódemka buław. Dlaczego? No, bo siódemka kielichów. Dwie siódemki, dwie karty, które mówią właśnie o takich e, wyborach. To są też karty... Um, wiecie co? Dla jednej osoby może to powiem. Może ktoś tutaj, ta osoba, może ktoś tutaj lubiał, nie wiem, zajrzeć do kieliszka. Też tak może być. Ale ja mam wrażenie, może dla jednej osoby to powiedziałam i, i też, no ale czułam potrzebę, to powiedziałam, nieważne. Ale ja tutaj widzę bardziej po prostu e, zastanawianie się nad tym wasze. Może być ciepło, może być miło, może być naprawdę ktoś tutaj, bo rycerz, wiecie, on ma... E, on lubi gadać, nie? On ma, on dobrze pisze, on dobrze potrafi coś przedstawić, wiecie? A z drugiej strony ta energia cesarza, ona jest trochę taka, no będę po swojemu, to ja to jakoś rozegram, nie? I może ten rycerz właśnie to pokazuje, takie te rozegranie, trochę granie na emocjach też, wiecie? Zaczniemy wszystko od nowa, będzie pięknie, komunikacja, zaproszenia, wiesz, wyjścia razem, yy, idźmy gdzieś razem, zróbmy coś, jesteśmy bratnimi duszami. A w tobie jest trochę zastanawiającej się energii, zastanawiasz się, yy, wiesz, co tutaj mogło, mo, może być, bo to może być albo mogło być. Nie wiesz, czy to nie będzie rozczarowaniem, albo czy było. No dobra, no to zapytam o to. Także jest, masz wycofanie trochę, jest stawianie swoich granic, ale no w głowie może trochę zamieszać.
Mhm. No mówię, wychodzisz z tej trudnej energii. Jest tutaj no, karta <laughs> tego, e, tak jak ja o to mówię, poraniony wojownik. Dużo przeżył, dużo przeszedł i no, były jakieś tutaj może rozczarowania, no i teraz przygląda się temu wszystkiemu. Jeszcze nie wychodzi do tego, on się przygląda. Wie, co może być, wie, co mogło być. Jest ta chwila zastanowienia się, stawania na nogi po czymś. No jestem ciekawa tej karty. Dobra, dlaczego koło fortuny? Dlaczego koło fortuny? Ha, dwójka. No mówię, może czujecie, że to jest relacja z przeznaczenia. Wiecie? Bo, nie wiem, ktoś nagle tutaj, nie wiem, przychodzi z tymi, e, z chęcią połączenia się, no nagła jest zmiana energii. Ktoś obwieszcza wam masz, waszą miłość. Jeszcze muszę tutaj dobrać. Mhm. Spełnienie, coś, co jest spełnieniem. E, ktoś widzi w was spełnienie i wie, że po prostu tutaj jesteście e, tą osobą, e, tą jedyną po prostu, bo cesarzowa jest ta jedyna. To jest kobieta po prostu, <laughs> wiecie, snów. No, mężczyźni, wy wiecie, że tę energię musicie sobie tutaj przestawić. Ja mówię z pozycji kobiety. Także tak może być. Taka zmiana, jakby uzmysłowienie sobie, że to jest po prostu to. To jest to. Tu musi być połączenie. Ktoś jakby myślał, albo to przychodzi gdzieś odgórnie, że, że ktoś sobie po prostu też wie, że nie wiem, albo spotykacie się przez przypadek, też tak mogło być. I to mogą być nagłe zdarzenia. Może spotkacie się gdzieś na, na wyjściu, wiecie, wśród innych osób. Też tak może być. I odżyją jakieś wspomnienia, odżyją uczucia. Zmiana waszej, tak jakbyście czuli też spełnienie w tej energii. Też dowartościowanie się, takie poczucie, że, że jestem wybraną dla tej osoby. Mhm. Ja mam wrażenie, że ta osoba no nie odpuści. Tutaj będzie komunikacja, będzie walka o was, będzie staranie się. No król buław, on chce, on chce coś zacząć i widzi cię jako tą cesarzową, mam wrażenie, i tu będzie działanie, tu będzie ogień, <laughs> tu będzie działanie. Tu ktoś nabierze mocy. Ktoś tu już ma plan jakiś, naprawdę. Ktoś tu ma jakiś plan, ktoś chce i będzie się starał, będzie robił wiele i tutaj i szybko mi się wydaje, to mo- może się zadziać. Może na swojej drodze przez przypadek, kochani, staniecie, też tak będzie.
No i królowa buław z królem. No to, to jest połączenie. Tutaj, no nie wiem, no, no to jest połączenie. To jest połączenie. Osoby, które po prostu do siebie pasują, które są równe sobie. Pięknie te, pięknie te, to czytanie wygląda, powiem Wam szczerze. Bardzo, są bardzo dobre energie. Są, tu jest dużo pozytywne, tu jest takie... Tu nie ma jakiejś zawiłości, jakichś negatywnych rzeczy, jakichś takich, wiecie, zmagań, trudów, takiego ciężkości. No tu jest, tu jest tylko to, ta piątka, takie poczucie tego jakiegoś, może, może tutaj nie chodziło o jakieś zranienia, czy coś, może tu chodziło po prostu o wielką tęsknotę, kochani. Może tęskniliście za jakimś dobrym związkiem, dobrą relacją i to tutaj przychodzi. I mam wrażenie, że tutaj <laughs> jest z przeznaczenia, naprawdę. Bardzo fajnie. Bardzo dobrze. No. Kolejny król. Dużo y, takiego mądrości w tym. Dużo mądrości, dużo logiki, dużo y, stateczności. Tak jakby stateczna taka osoba, wiecie, taka wiedząca, czego chce. I wiem, jak działać, wiem, jak robić, wiem, że tę komunikację tutaj rozpykam to jakoś w swojej głowie, wiecie, żeby się postarać dobrze i, i jest dobrze. Naprawdę jest chęć działania, tworzenia i bycie tego w tym połączeniu. Super. Dobra, to zobaczymy jeszcze kartę radę na koniec. Wskazówka rada. No, dwójka monet mówi o balansie, o tym, że żeby utrzymać się, wiecie, na, na cienkiej linie, po której chodzimy. To, to jest o ogarnianiu, o tym, że y, trzeba dać radę, że może trzeba przejść jakiś trudny okres. Y, może to się właśnie tyczy z tym, że ty też właśnie nie wiesz, że przyglądasz się czemuś, że stawiasz granice, że y, no, ale, ale ja uważam, że to jest fajnie tutaj pokazane. Całość jest taka spójna. Bynajmniej dla mnie. <laughs> Nie wiem jak dla Was. Także jeśli powroty, jeśli tutaj jakieś tutaj uczucia, to, to dobrze to wygląda, naprawdę. Przemyślane, dobrze. Jesteście tutaj naprawdę dla tej osoby kimś naprawdę ważnym. Osobą tak jakby z przeznaczenia. Tutaj, jeżeli chodzi o znaki zodiaku, no tak jak mówiłam, lew, baran, lew, strzelec, tutaj to samo, baran, lew, strzelec, mocno mi się tutaj te energie pokazują. No może tutaj jeszcze bliźnięta, waka, wodnik, także to mi najbardziej tutaj tak do mnie przemawia. No dobra, kochani, ja Wam dziękuję. Życzę Wam takich pięknych energii, takich pięknych połączeń i to z przeznaczenia, takich dla nas. Trochę jak w bajce, wiecie, no ale Posłuchać możemy, czemu nie? Dobra, kochani, ja e, bardzo Was proszę o lajki, o lajki, o subskrypcję, o komentarze, kochani, bo to jest dla mnie tak jak e, zapłata za mój czas po prostu. E, I jeżeli możecie w taki sposób mi podziękować, to jestem bardzo temu wdzięczna, że to robicie, bo no to pozwala mi po prostu być na tym kanale e, i robić tutaj to dla Was oczywiście. Dobra, kochani, ja Wam dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.